Oto nadchodzą dni, mówi Pan, że bliźni nie pozna swego bliźniego, bo ja Pan czynię zmiany w moim ludzie. I każdy, kto do mnie zawoła i podda się pod prowadzenie mego ducha, ten będzie zbawiony. Bo nie siłą i mocą ludzką tego dokonam, ale moim słowem, które jest niezmienne od wieków. Zaprawdę mówię wam, prędzej niebo i ziemia przeminą, niż moje słowo zostanie zmienione. To wam powiedziałem, zaprawdę trzymajcie lampy w swoich rękach, aby nikt nie został odrzucony, bo wielu przyjdzie i usłyszy, nigdy was nie znałem, dlatego że czynili swoją wolę, a nie to, do czego powołałem mój lud. Przebudź się ty, który śpisz, a zajaśnieje ci Chrystus. Hosanna królowi Dawidowemu, który przychodzi w imieniu Pana. Hosanna na wysokości. Amen.